Dawno było denko. Cześć, zapraszam Was na kolejny projekt denko i mam tu rzeczy, które zbierałam przez ostatnie pół roku. Trochę się tego nazbierało. Ja chyba Wam to pokażę, po prostu <laughs> nagram telefonem i zobaczcie. Właśnie to nas czeka, więc trochę tych kosmetyków i nie tylko, bo też są akcesoria powiedzmy, Wam mam do pokazania. Zastanawiam się, czy nie zrobić to w formie takiej bardziej tematycznej, dlatego rozłożyłam sobie te kosmetyki, a nie wyciągam z mojego koszyczka tak jak zwykle. I może zacznijmy i przejdźmy przez to tak, jakbym robiła sobie pielęgnację. Czyli najpierw demakijaż bądź po prostu mycie buzi. Kończyłam kolejny balsam od Czarszki, ultra delikatny. Pojawiają się tu non-stop na kanale. Ja nim robię demakijaż, nawet wtedy, kiedy nie mam <laughs> makijażu, po prostu jakby jest to pierwszy etap oczyszczania u mnie. On nie pachnie i jest po prostu rzeczywiście najbardziej delikatny ze wszystkich tych balsamów czarszkowych w szklanym słoiczku. I powiem Wam, że bardzo czekam na to, aż wróci, bo w tym momencie, jak nagrywam ten film, to nie ma go już któryś tam tydzień, więc czekam z utęsknieniem, bo wszystkie te inne wydaje mi się, że nie do końca lubią się z moją skórą. To znaczy teraz używam chyba regulującego i on jest powiedzmy ok, ale to może kwestia przyzwyczajenia. Zawsze jak zaczynam go używać, to mam jakiś taki trochę chyba wysyp. A tutaj jest po prostu super. Kolejny pojemnik szklany, babo, żel do mycia twarzy. Uwielbiam, również pojawiał się niejednokrotnie na kanale. On ma taki delikatny zapach, ale nie jakiś super wyczuwalny i bardzo dobrze zmywa balsamy czarszki, czyli coś, co należy dobrze domyć. No dobrze, jak już bym umyła sobie buzię, to następnie spsikuję ją jakimś na przykład hydrolatem bądź tonikiem i to w ogóle nie jest eko opakowanie, tylko plastikowe Basiclab, ale byłam ciekawa jakby produktu. I powiem Wam, że Basiclab, jeżeli chodzi o składy kosmetyków i to, jakie składniki wprowadzają, bardzo jakby są bliskie mojemu sercu i jakby lubię testować ich kosmetyki, więc czasami pozwalam sobie na takie coś w plastiku, ale generalnie tutaj raczej wszystko będzie takie, wiecie, bardziej eko. A jeśli chodzi o to, to naprawdę fajny produkt, który, kurczę, chyba minimalnie pachniał, ale nie jakoś nieprzyjemnie i moim zdaniem zawsze jak się nim psikałam, to od razu ta skóra była taka rozświetlona i to rzeczywiście jest primer tonizujący z witaminą C, więc myślę, że coś z tym musi być. Wracając do czarszki, <laughs> mam tutaj kolejny bardziej ekologiczny jej produkt, czyli witalizującą wodę ziołową i jest to taki, powiedzmy, małe opakowanie Z atomizerem, a tutaj mam refil i jest również w szkle, większe opakowanie i zużyłam jakby tą pojemność i tą pojemność. I to pachniało tak ładnie kwiatkami, bardzo przyjemnie, wiosennie i ta woda ziołowa witalizująca moim zdaniem rzeczywiście jakby odświeża cerę, ale zdecydowanie bardziej wolę drugi produkt z tej serii i trochę żałuję, że to tak jakby jego nie kupiłam w refilu, czyli chyba wodę balansującą, bo ona fajniej działała w momencie, kiedy miałam jakieś wypryski, bo rzeczywiście jakby łagodziła stany zapalne, a ta woda po prostu jest bardzo przyjemnym tonikiem. Zużyłam też hydrolat z zielonej herbaty. Hydrolat jak hydrolat, jakby myślę, że tutaj nie ma co się nawet rozwodzić nad tym, bo co mamy powiedzieć? Ładnie pachniał, po prostu tak tonizował, ale nic wielkiego nie robił na mojej skórze. Stonizowałam buzię, więc może teraz przejdźmy do kremu, a zużyłam, właściwie jest to już drugie opakowanie, które zużyłam, Your KAYA i jest to taki krem na dzień i na noc, którego ja używałam na dzień, refilowy. Kupujecie sobie takie refile, wkładacie do buteleczki, którą już kilkukrotnie tu pokazywałam i kilkukrotnie również wspominałam o tym, że dla mnie jest to w ogóle produkty refilowe to taki trochę marketing po prostu. Sam produkt jest naprawdę całkiem spoko kremem. Nie uczulił mnie, wręcz rzeczywiście jakby ujednolicał trochę cerę. Jak były stany zapalne, wiecie, takie czerwone wypryski, to on sprawiał, że one jakby zastygały, ostygały, były bardziej w kolorze skóry. Naprawdę go bardzo lubiłam. I myślę, że jeszcze wrócę do tego produktu i kupię sobie kolejny refil, ale nie w tym momencie. Jednocześnie ja byłabym bardziej zadowolona, jakby to był produkt w szkle albo w jakimś aluminiowym opakowaniu. Po prostu, jakby bez obowiązku tego refila. A co do jeszcze plastikowych produktów, to zużyłam też krem SPF Tocobo. To jest koreańska marka, nie polska i jest to no, najbardziej waste opakowanie, bo ono chyba nawet nie nadaje się do recyklingu, ale bardzo lubię ten SPF. Zużyłam, polecam. Bardzo szybko się wchłania na super, mega upały w Korei. Sprawdził się zajebiście. W ogóle nie świeciłam się bardziej po nim, więc jakby jeżeli macie mega przetłuszczającą się skórę, to to jest naprawdę zbawienie. Ale nie jest eko. Zużyłam również, tak skaczę, a miało być po kolei, a powinnam wcześniej pokazać, bo zużyłam również krem do rzęs i jest to również krem taki do rzęs i pod oczy z nowej kosmetyki. I on jest taki mega lejący i tu jest jakaś resztka, bo powiem Wam, że jakby nie zużyłam go właśnie do końca. Ja go bardzo dużo używałam, bardzo długo używałam i po prostu <laughs> już mi się chyba trochę zepsuł, bo już przestał pachnieć dobrze. Aha. Pachnie trochę wręcz takimi drożdżami. No, trzeba go <laughs> wyrzucić.
W metalowym opakowaniu również mam tutaj balsam do ust od Czarszki, to już z kolei zużyłam. Jest to masełko, właściwie maska taka do ust na noc i ja ją rzeczywiście używam głównie na noc. Nie pachniała jakoś, pachnie taką troszkę wazeliną. I powiem Wam, dlaczego nie zużywałam tego produktu w dzień, ponieważ on po prostu super działa i jakby tak spierzchnięte usta oswaja, łagodzi i nawilża przez ileś tam godzin, a jak używam go na noc, to po prostu zjadam go, bo to jednak jest taka wazelinka, masełko, więc zdecydowanie bardziej nadaje się na noc, no i takie jest jego przeznaczenie. Jejku! Zużyłam też co najmniej dwie gąbki konjac, ale wydaje mi się, że trzy, bo zostawiłam sobie opakowanie od tej i to jest gąbeczka konjac od Konjac Sponge Company, czyli tej oryginalnej konjakowej, bardziej ekologicznej, takiej etycznej marki. I była to gąbeczka z wulkaniczną skorią. I powiem Wam, że ja dużej różnicy między gąbeczkami konjac nie widzę. Na pewno te takie bardziej oczyszczające to rzeczywiście są oczyszczające, a te delikatniejsze to po prostu jakby dobrze Wam domyją makijaż, bo pomogą po prostu wejść w pory. A ta była przeznaczona dla każdej cery i szczególnie dla tej właśnie problematycznej, mieszanej i tłustej i rzeczywiście ona trochę bardziej oczyszczała jakby, miała w sobie powiedzmy takie minimalne oczyszczające jeszcze dodatkowe działanie. Z kolei tutaj mam jedno opakowanie, ale w środku mam jeszcze jedną gąbeczkę. <laughs> I to była gąbeczka z turmalinem, która ma w ogóle tutaj dziurę aż, jest już taka stara, tyle tutaj leży. To jest moja ulubiona gąbeczka. I to są gąbeczki, które tworzy Konjac Sponge Company, ale jakby na produkcję czarszkową. I ja bardzo je lubię. Ta z turmalinem jest taka delikatnie oczyszczająca, ale właśnie jakby taka neutralna, bym powiedziała. Bardzo ją lubię. Oczyszcza, ale nie jakoś tak super mocno. Jednocześnie po prostu jest gąbeczką konjac. Uwielbiam gąbeczki konjac. A drugą, którą zużyłam, to jest z różową glinką i rumiankiem i ona z kolei sprawia, że skóra po prostu jest taka złagodzona. No bo jednak ten rumianek tutaj troszkę tak działa na podrażnienia. I też lubię bardzo tą gąbeczkę, ale jednak ta z turmalinem to jest po prostu moja miłość. Zużyłam też od zmydlonej oliwka i jest to mydło potasowe takie w płynie. I kupiłam to mydło, ponieważ jest w szklanym opakowaniu, znowu tutaj aluminiowa nakrętka i chciałam jakby je rozwadniać i robić z niego takie mydło w płynie, ale nie nadało się do tego, więc ostatecznie po prostu tą maść używałam do mycia ciała, ale to mydło tak jakby za bardzo oczyszczało mi skórę i bardzo ją przesuszało, więc Nie przepadałam za nim i bardzo długo jakby trwało, aż je zużyliśmy. Zużyłam też dwie bomby do kąpieli i jeśli znajdę ich zdjęcia, to wstawię Wam tutaj. Ja bardzo lubię Lusha, to są w ogóle właśnie bomby do kąpieli z Lusha. I bardzo się cieszę, że sklepy powstają już w Polsce. Mamy na przykład w Warszawie chyba co najmniej dwie stacje. I jest to takie właśnie taka moja przyjemność raz na jakiś czas, żeby zadbać o siebie tak fizycznie, psychicznie, usiąść w wannie na dłużej. Nie kąpię się w tych <laughs> kosmetykach jakoś super często, no bo nie są takie super tanie, ale są ekologiczne, etyczne, wegańskie, więc po prostu lubię tą markę. I mam do niej sentyment jeszcze, jak nie było jej w Polsce, a już była tutaj na YouTubie i wiecie, kiedy youtuberki jeździły na zakupy za granicę, to zawsze przywoziły gdzieś tego Lusha i <laughs> jeszcze te opakowania pachną. Teraz przejdziemy do kostek. Specjalnie zostawiłam je na koniec, bo tego trochę będzie i chcę po prostu tak szybko przelecieć. Zużyliśmy mydła. Lawa, 4 szpaki, mydło naturalne z pyłem wulkanicznym. Jest szare, ale nie barwi jakoś super. Dobre do rąk. Jeżyna i malina, mydło naturalne z wyciągiem z jeżówki. Nie pamiętam, jak wyglądało. Pamiętam, że nie nadawało się znowu u mnie do całego ciała, bo po prostu przy systematycznym, regularnym myciu ciała tym mydłem miałam za bardzo przesuszoną skórę. Zużyliśmy również Soap for Globe i są to kosmetyki, które bardzo lubię, bardzo lubię do nich wracać. Mają bardzo fajne składy, to na przykład kostki do mycia całego ciała, które w ogóle nie przesuszają mi skóry i uwielbiam je. Miałam na przykład w Korei tą Shea Butter and Sweet Almond Oil. To jest delikatna kostka do delikatnej skóry, sensitive <laughs> chciałam powiedzieć. I rzeczywiście jest delikatna. Miała chyba taki delikatny, Boże, ulubione słowo. Ona pachniała tak, no właśnie migdałami troszeczkę, ale ogólnie bardzo nam się sprawdziła na wyjazd i bardzo polecam ogólnie kosmetyki. Bo mimo że te kostki kosztują trochę drożej niż na przykład mydła, to nie wysuszają tak bardzo skóry i moim zdaniem wystarczają na nawet dłużej niż niektóre mydła. A to jest kostka do mycia twarzy i tutaj super również myła twarz, jeżeli po prostu była taka sauté, ale także zmywała balsam od czarszki, więc naprawdę nadaje się świetnie i na wyjazdy poręczne opakowanie. Nie pachniała jakoś super mocno. Czy była nawilżająca? No, uczucia ściągnięcia po niej jakiegoś super nie miałam na twarzy, więc myślę, że w jakimś stopniu to, że jest tu napisane, że jest nawilżającą kostką do mycia twarzy, ma rację bytu. Zużyłam też taką kostkę do mycia twarzy z takiej chyba francuskiej marki. Ona jest w kształcie takiej chmurki. Jest cruelty free, vegan, a made in France.
I powiem Wam, że ja całkiem lubię tą kostkę i to jest chyba moje w ogóle drugie opakowanie. Czasami znajduję ją w takich sklepach zero waste i wtedy często ją kupuję, bo naprawdę na długo wystarcza. Zużyliśmy kilka szamponów. Kosmetyki dla włosomyjka sosnowa, dziewannowa. Sosnowa jest bardziej oczyszczająca, dziewannowa jest moim zdaniem delikatniejsza i taka bardziej nawilżająca. Ogólnie wolę bardziej dziewannową od tej sosnowej, ale obydwie kostki są naprawdę spoko. Tylko myślę, że ta wydajność jest trochę mniejsza, ale to też mała gramatura. One chyba mają taką pojemność, powiedzmy, mniejszą niż standardowe szampony, więc może to o to chodzi z tym, że szybciej się zużywają. Szauszka, szauszka? Szuszka? <laughs> Nigdy nie wiem, jak się czyta tą firmę. Powiedzcie mi, proszę, bo ja po prostu nie wiem. Ale kocham, kocham miłością prawdziwą szampon w kostce twardy orzech, który przyciemnia włosy. Jak macie brązowe, on nie barwi tych włosów. On po prostu sprawia, że jeżeli regularnie nim myjecie włosy, to rzeczywiście one tak jakby są bardziej takie, no orzechowe, takie brązowe. Nie, że ciemniejsze, tylko takie, jakby ten brąz jest taki wybity. I uwielbiam, naprawdę, uwielbiam tą kostkę, ponownie kupię, zawsze wracam. Zużyłam również szampon do włosów w kostce zielony z pokrzywą z kosmetyków z Leśnej Galaktyki i to jest kostka, którą dostałam w prezencie od marki i powiem Wam, że jak na szampon z pokrzywą, który powinien jakby mocno oczyszczać i ja przy częstym używaniu zwykle mam aż przesuszoną skórę głowy, to tutaj nie miałam takiego uczucia, więc jest to, jeśli o mnie chodzi, na plus, a naprawdę ładnie doczyszczał. No i Mikołaj zużył chyba ze 2 albo 3 nawet opakowania Balea szamponu. I powiem Wam, że ja po prostu już nie trzymam tych szamponów w Balea opakowań, bo nie mam miejsca, bo on po prostu non-stop zużywa. To nie są szampony, które mają największą wydajność, ale mega doczyszczają włosy, które mu się po prostu non-stop przetłuszczają, a jednocześnie tak jakby nie wysuszają ich nadmiernie. Więc jeżeli Wasi mężczyźni właśnie mają takie włosy, które codziennie myją, ale nie chcecie, żeby po prostu one były takimi suchymi stronkami, to ten szampon jest naprawdę spoko. I jest to szampon z awokado i migdałami, bo oni chyba mają w Balea kilka jakichś smaków. Wow, skończyłam. Nagranie trwa ponad 21 minut. Mam nadzieję, że nie jest tak długie, bo ostatnio w ogóle jakieś dłuższe te moje filmy, ale mam nadzieję, że skrócę do kilkunastu. Dajcie mi znać, jakie kosmetyki znacie. Może macie jakieś takie fajne na wymiankę. Ja na przykład poszukuję teraz jakichś fajnych właśnie toników, nie hydrolatów, tylko właśnie bardziej ekologicznych, w ekologicznych opakowaniach, ale mieszanek, więc może coś takiego. Oraz jakiś fajny krem na dzień z niacynamidem w bardziej eko opakowaniu też byłby mile widziany. Fajnie było porozmawiać, cieszę się, że <laughs> mogę wyrzucić te opakowania, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, skomentujcie i Do zobaczenia. Na razie. Pa!